Basen, wrotki, pizza, dyskoteka, gry i zabawy oraz szaleństwa na świeżym powietrzu w Grodzie Słowiańskim i Centrum Edukacji Ekologicznej. Pełne atrakcji wakacje w gminie Dębica. Dobiegł końca pierwszy turnus letniej półkolonii.
Fajnie jest, są fajne atrakcje, no i można się pobawić.
Mo, to jest fajne, że można spotkać się ze swoimi kolegami, bo na przykład nie ma szkoły i jest po prostu się ciężko spotkać z nimi. To jest moim zdaniem bardzo fajne.
Bardzo fajnie jest na półkolonii. Najbardziej mi się podoba chyba tu i na wrotkarni było bardzo fajnie.
Tak, jakbym miał wybierać, to bym wybrał pieczenie proziaków, bo te proziaki są naprawdę dobre.
Polecam bardzo proziaki i polecam tu przyjechać. Dziękuję.
Pod, pod, pod płomyki.
Chodziłam na wiele półkoloń, ale ta jest bardzo dobra.
Eee, mi się jeszcze podobało, ale to dopiero będzie oczywiście. Tutaj będziemy podobno...
Będą warsztaty, będziemy robić garnki.
Tak, ale to nie to. My garnki garnkami, ale my będziemy strzelać z łuku.
Bardzo mi się podobało, co będzie dopiero, ale to będzie robienie laleczek z różnych niepotrzebnych y, materiałów.
Mi się ogólnie wszystko podobało. Wszystko było super. Tu też jest super. Yy, w nawrotkach też było dobrze.
Półkolonia zorganizowana została przez Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Dębica, Gminę Dębica i Akademię Piłkarską Gminy Dębica Chemik Pustków i Klub Sportowy Chemik Pustków.
Najważniejsze właśnie jest to, żeby za, e, zagospodarować ten czas e, dzieciom na wakacjach, żeby dać im zajęcia i tu się bardzo cieszę, akurat mają co robić, bo akurat dzisiaj strzelają z łuku, natomiast wcześniej e, pływały na basenie, było kino, było, była pizza, były warsztaty e, właśnie pieczenia pizzy, także tych atrakcji przez tydzień miały te dzieciaki bardzo dużo, czterdzieści pięć dzieci, przypomnę, z terenu gminy Dębica uczestniczy w pół, półkoloniach organizowanych przez GOSiR. Także bardzo dziękuję wszystkim tutaj opiekunom i wszystkim zaangażowanym właśnie w organizację tych pół, półkolonii, tak żeby ten czas właśnie pożytecznie i edukacyjnie też, bo tutaj były i spotkanie z policją również, także ta warstwa edukacyjna również była e, tylko w takiej rozrywkowej formie, co na wakacje jest bardzo wskazane. Także bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że kończymy pierwszy turnus, drugi turnus w sierpniu.
Taka aktywność dla dzieciaków jest bardzo ważna i istotna. Zawsze byłem zwolennikiem tego, żeby e, poczuły to życie e, tak realnie, nie tylko e, w tej wirtualnej rzeczywistości e, telefon, te, telefonów i komórek. Także bardzo się cieszę, że takie inicjatywy są. To jest pierwszy turnus, kolejny turnus przed nami. E, Jestem bardzo zadowolony z tego tytułu.
Cały program jest różnorodny. W pierwszy dzień dzieci korzystały, bo była piękna pogoda, z kompleksów basenów zewnętrznych Nemo w Pustkowie Osiedlu. W drugi dzień dzieci udały się do pizzerii Pietro w Czarnej, gdzie samodzielnie mogły przyrządzać własne pizze.
Były również w parku rozrywki w Mielcu wrotki na wypasie, byli w kinie w Centrum Kultury i Bibliotek i są również w Centrum Edukacji Ekologicznej Gród Słowiański w Stobiernej, gdzie mają różne zajęcia, strzelanie z łuku, zajęcia garncarskie, więc naprawdę różnorodność programu jest bardzo duża. Z tego miejsca chciałbym tutaj podziękować władzom gminy Dębica na czele z panem wójtem o dofinansowanie tej półkolonii w ramach otwartego konkursu ofert, gdzie mogliśmy pozyskać środki finansowe z gminy, dzięki czemu rodzice mogli pokryć mniejsze koszty za udział swoich pociech w półkolonii.
Drugi turnus półkolonii letniej rusza już niebawem od piątego do dziewiątego sierpnia. Zostały ostatnie miejsca. Organizatorzy zapraszają dzieci w wieku siedem dwanaście lat.